Czym są flagi w CDeX-ie i jak je tworzyć? Z poprzednich odcinków wiemy, że jedną z metod oceny uczestnika treningu podczas szkolenia są akcje automatyczne. Flagi są natomiast metodą alternatywną, która opiera się na mechanizmie quizu. Aby utworzyć taką flagę, muszę przejść do scenariusza typu Capture the Flag, a następnie wybrać zakładkę Flags. Teraz wybieram przycisk Add, nadaję nazwę fladze, jest to nazwa, którą widzi uczestnik i może ją powiązać na przykład z podręcznikiem. Wpisuję wartość flagi, którą uczestnik musi znaleźć na maszynie i wpisuję punkty, jakie zostaną przyznane za zdobycie tej flagi. Zapisuję i przejdę sobie teraz do widoku treningu z punktu widzenia gracza. Już widzę, że po lewej stronie mam formularz z quizem. Flaga numer jeden za pięćdziesiąt punktów. Wpiszę rozwiązanie. Jest to skopiowane rozwiązanie, to samo, które użyłam podczas tworzenia flagi, więc jest to dobre rozwiązanie. I widzę, że flaga została zdobyta. Co się stanie, jeśli wprowadzę flagę, której nie ma? Punkty nie zostaną przyznane, takiej flagi nie ma.